Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaju.
Oraz Legion.
A także Gorgon pierwszy.
I Arkos.
A przed wami chyba ósmy odcinek z gry Broforce.
Kto to wie?
Nieważne, lecimy do Kazachstanu. Co się robi w Kazachstanie? Bo ja tylko znam to z nazwy.
Borat.
No właśnie, Borat.
Ale co tam się robi?
Nie wiem, kurde.
Strzela?
Nie, kozy się goni.
Okej. To teraz my będziemy gonieni.
Terrorystów strzela? To jest Irakistan, a nie
A przepraszam, to jest Irakistan.
A to jest Irakistan.
Pakistan, czy tam Kazachstan.
A kiedyś...
On Kazachstan mówi, a nie Pakistan z początku.
No dobra.
Ale to jest Irakistan.
Ej, Pakistan rozjebana.
To jest zły stan. <laughs> Kurwa.
Nie wiedziałem, że czołgi krwawią.
No ja też się właśnie zastanowiłem, co jest nie tak z tym czołgiem.
<laughs> Bo czołgi też są bro.
No. Może się identyfikuje jako człowiek
Identyfikuje się jako helikopter szturmowy.
bojowy.
Boże, tak, ja to chciałem powiedzieć.
To jest ciekawe, że butla z gazem można...
Dzięki, wiesz.
Nie ma sprawy. Nie wiedziałem, że butla z gazem może czołg unieść.
No.
Ty w ogóle ten czołg, mam wrażenie, że to jest nawiązanie do Metal Sluga. <laughs> To kurna pojechał.
Ja
Dziękuję.
Wiedziałem, że się spuści. Nie!
Wow. Co zrobi?
Że co zrobi?
Że się spuści na dół.
Dobra, dobra.
Że Mikołaj spadnie na dół, no.
A, baba.
O, dzięki.
<laughs>
Kto wysłał tą beczkę?
Mikołaj.
Nara.
Nie!
<laughs>
<laughs>
A że tak idealnie się złapał.
Mhm. Tą ręką.
No ty frajerze!
No idealnie.
Wyobraźcie, jakby się w tą grę w 8 osób dało grać.
O Boże.
O, lecznik. Tak.
No, jego też nie uratuję, ale mogę spróbować.
Piła! Piła.
Zwłoki.
Ha, nic.
Nie. Ty, Legion, ty kim grasz? Bo kurde, to mi wygląda...
I już? Teraz już nikim.
Bo ty grasz, kurde, Solid Snake'iem?
Patrzcie, co ja robię!
O, tej grze nie ma Solid Snake'a.
Patrzcie, co ja robię! Jestem martwy.
Co ty robisz?
Jestem martwy, używam Quantum Flex.
A, on ma Quantum Flexa, no.
Co?
Moc teleportacji po prostu.
<laughs>
Jakim cudem ci to przeciął nad łbem?
Chwila, co? What? Nie wiedziałem, że pan Herbata jest piłoodporny.
Ja jestem ostrzejszy od pił.
Ej, on dosłownie otarł dupą o tą piłę przed chwilą.
Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem, serio.
Ja
Nice! Nice, stary.
Koniec!
Ej, ale to z tym mega koktajlem było super.
Boże.
No, Neo ty cipo.
Boże, Schwarzenegger.
Aha.
Drugi raz od tej samej pułapki.
Robi wrażenie.
O kurde.
Zaczynam to chwytać. Ok.
Nara. Aha. No, Arkos.
No chodź, Arkos.
No, zajebiście.
Aha.
Aha.
Co robi w ogóle moc Brodatora?
Namierzanie.
Widzieliście, co się mi stało w ogóle?
I co wtedy?
O, mech.
Powtórka z rozgrywki, kurna.
Patrzcie na to. No, kurwa, jeden mech tylko.
O kurde. Nie. O.
To mój mech.
<laughs> Już nie.
No, kurwa, kto taki mądry jest? Ja pierdolę.
Ja
Zemszczę się na tobie, Gorgon.
Ale to nie ja!
No kto ma mecha?
No, a kto kieruje mecha?
No teraz, bo wszyscy umarliście.
Chorąży.
Ja pierdolę. Gorgon, ty trollu.
No nie.
To jest jego drugie imię.
<laughs>
Co człowiek!
Yeah.
A chciałem ci tego mecha zostawić.
Możesz tam kogoś ożywić, nie wiem.
Patrzcie na to, bum!
Jezu, ale mi się tu skrzynia sypie.
Nie tylko tobie.
No, mi też.
Współczuję osobom, co mają słabego kompa.
Czekaj, brat?
To ja.
Nie ma.
O, jest brat!
O, jestem! Tylko ciekawe, jak to zrobię.
No kurde.
Ej, weź zniszcz po prostu tego bloka.
Dobra.
No dobra.
O kurde. No nieźle.
Aha.
No i coś zrobił.
Aha. Chodź, Arkos, mamy podwójny...
Co podwójne.
A to nie jest jeden z waszych trupów?
Ja byłem człowiekiem muchą.
No czyli to był jeden z ich trupów, a nie nasz.
Ja byłem tym, co spowalnia.
No czyli to Mikołaja trup był.
No Bruce Lee to był chyba akurat Mikołaj, nie?
Nie,
O
On się...
Mikołaj żyje.
ja no świetnie.
No bo ja go wskrzesiłem. Ale on próbował sam siebie wskrzesić.
Pieprzony Brolander.
Jaki kurde. Nice.
Co tam pędzlujesz, panie Mikołaju?
GG.
No.
Zdechłem.
Wiesz, widać.
Jotyż. Jakiś speedrunner.
Nice!
Taki szybki?
<laughs>
Jaki chłop! Zrobił Desperado z dupy.
No przecież on może tą grę z zamkniętymi oczami przejść.
Mhm.
Kurde.
Teraz mam zamknięte oczy.
Proszę nie skipować.
Aha.
Dobra.
O!
O, mamy.
Seth Brundle.
Rail Fortress.
Najbardziej pojebana misja w...
O Boże.
O Jezu, to będzie przesra.
Do góry musimy lecieć, okej?
Mhm.
Seth Brundle jest potrzebny.
Albo ten mech. Ej, 4 mechy puściłem!
Gdzie?
Lecą! Nie wiem.
U ciebie. Ja się zabiłem.
Jest!
Poczekaj!
Jaki?
Już możesz skończyć, dawaj.
Jaki?
Rozwal ten ekran. Ten ekran trzeba rozwalić, dawaj.
Jest!
Za pierwszym razem.
Jest! Elegancko!
Nice!
Jest!
O kurde.
Jona, bracie! O kurde.
Bym się śmiał, jakby to było szybciej niż ten.
No to jest szybciej niż...
Niż Megakopter.
No, jest szybciej niż Megakopter.
Jo.
Nie, o 4 sekundy wolniej.
Mhm. Kurde, zapamiętał nawet.
Megakopter zrobiliśmy w 45 sekund.
Ale i tak szybciej pokonaliśmy go niż Megakopter.
No.
Mhm.
No dobra, no to Rail Fortress, jak go na polskie przetłumaczyć?
Fortreca na szynach.
Czy nowa fotre...
Albo
No.
No i jaki tytuł szyderczy?
forteca szynowa.
<laughs> Czy tytuł, Boże.
<laughs> Jaki tytuł?
Ale <laughs> Zostaw tego mecha.
Oddawaj tą kamerę.
Albo nie, zabójcza butla.
Ej, nie wiem, czołgi mogą krwawić? Od kiedy?
<laughs> O Boże, tak, dobre, czołgi mogą krwawić?
Ja też głosuję na czołgi krwawiące.
No dobra.